Mieszkanki i mieszkańcy Gdańska, zwłaszcza południowych dzielnic, zyskają krótszy dojazd do centrum. Dzisiaj pewnie bardzo trudno sobie wyobrazić, żeby z okolic pętli Świętokrzyska do centrum Gdańska dojechać w 6 minut, a to właśnie umożliwi nowy odcinek Pomorskiej Kolei Metropolitalnej.
Dzisiaj podpisaliśmy umowę na prace projektowe z konsorcjum. Czekamy na wytężoną, mocną, ciężką pracę nad projektem. To wszystko po to, żeby w 2029 roku oddać infrastrukturę Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, czyli tzw. PKM Południe, do użytkowania dla mieszkańców.
PKM Południe będzie obsługiwać co najmniej 100 tysięcy ludzi mieszkających w południowych dzielnicach miasta Gdańska. Chcemy połączyć tę linię z regionalnym systemem transportowym.